Udany.
Mam.
Cześć, mamo.
Hi.
No jak?
Z twoim nowym kolorem? Świetnie. Jest taki intensywny.
Twój też jest intensywny.
Ale włosy suche i zniszczone.
No co ty? Nie znasz Garnier Color Naturals? Intensywny?
Mhm.
Teraz dotknij.
Ale miękkie.
To dzięki olejkowi z oliwek. Garnier Color Naturals. Intensywny kolor bez zniszczonych włosów. Garnier.
Pan kierowca i czarny ocelot.
Jasiu, ale tu plama na ocelocie jest.
Gdzie?
No tu.
To taki materiał jest. Tygrysa wyświniliście.
Nic żeśmy nie wyświnili. Sam się pewnie za życia wyświnił. Może mi się tam do silnika nie dotykajcie, czysty jest.
Werwa czyści silnik i zmniejsza zużycie paliwa. Orlen. Stacja z werwą.
Dlaczego uwielbiam płatki Nestle Fitness? Bo moja linia to nie jojo. Zrzucasz kilogramy? Przybierasz. I znów zrzucasz? I znów przybierasz. Nie, to nie dla mnie. Płatki Nestle Fitness pomagają mi utrzymać linię. Pysznie chrupiące, z pełnego ziarna pszenicy, bogate w witaminy i składniki mineralne, a ubogie w tłuszcz. Uwielbiam Nestle Fitness. I moja linia też. Nestle Fitness, linia, z którą czuję się najlepiej.
Nic nie może się równać ze smakiem spełnionego marzenia. Strong inspiruje. Jedna idealna formuła. Nizoral, leczniczy szampon przeciwłupieżowy. Skuteczny i sprawdzony. Teraz oryginalny lek ma niższą cenę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ty patrz, ale towar,
Teraz w Castoramie grzejnik olejowy o mocy 2000 watów z nadmuchem za 116 zł. Castorama, nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
O, cześć mamo. Ale dali nam wycisk. A na wycisk najlepsze są owoce. Wolę coś do picia.
Już się robi! Dla każdego coś dobrego. Jabłko, ananas, kokos, może gruszka albo kiwi. Pakuję, nie wyciskam. Ja miksuję. W każdej butelce aż gęsto od owoców. Zmiksowanych w gęstym przecierowym soku.
Zmiksowanych.
Dzienna porcja owoców od Pysia.
Ty.
Przecież ja cały czas mówię, że w tym banku się zarabia. Dlaczego połowa Polaków wciąż nie chce zarabiać? Może wy nie wiecie, jakie są warunki na lokatach? Że tu jest wyższe oprocentowanie. Że się zarabia. Że można wpłacać i wypłacać i że kiedy się chce i wpłacać i wypłacać. I bez utraty odsetek. I ja nie wiem, no, czy ja niewyraźnie mówię, czy co. No to powtórzę jeszcze raz.
W ING Banku Śląskim zarabiasz.
Tylko w pełni nawilżona skóra może być piękna. Krem to nie wszystko. Działa głównie na powierzchnię. Capivit Hydrocontrol nawilża skórę tam, gdzie nie dociera krem. W pełni nawilżona skóra. Po raz pierwszy. Taką siebie lubię. Capivit. Wewnętrzne źródło piękna.
Obozy pracy, zabójstwa, mafia. Włoskie piekło przedstawione w mediach poraża rodziny zaginionych Polaków.
L'Italia non è il paradiso, non è che si trovi il lavoro facilmente, non è che